Witam ponownie. Z tej strony Fotoman. Oto co mam. Następna paczuszka. Dopóki jestem sam w domu. Dopóki jeszcze tutaj mieszkam, żona mnie nie wyrzuciła. A za to, co pewnie teraz zobaczy, to może to uczynić. Ale jeszcze mogę to zrobić, bo jej nie ma. Więc wygląda to tak. Zakupione u nas w Polsce na Allegro. Też coś, co chcę mieć, nigdy nie miałem tego. Miał kuzyn z rodziny. Zanim ja miałem swoją pierwszą Amigę, to, to właśnie do tego kuzyna chodziło się pograć yy, na czymś, co było namiastką właśnie <clears throat> Amigi. Nie, nawet nie źle powiedziane. Dobra, nieważne. Co tu mamy? To nie jest tuner M C plus, to jest puste pudełko, służy to jako wypełnienie. Także nie zamawiałem tunera M C plus, nie robiłem reklamy. Może lecieć. Tada! Jest to komputer Commodore sześćdziesiąt cztery. Rozkręcany był, plomba zerwana. Nie ma plomby, szkoda. Ciekawe, czy to działa, czy coś było w tym robione. Yy, stan ogólny nie jest najgorszy, nie jest jakiś bardzo pożółknięty. Jest też wersja angielska czy amerykańska, jak kto woli, klawiatura, kowerty. Ale co tam jest jeszcze? Było opisane, że nie wiadomo, czy działa, także sam nie wiem, czy to działa. Co, co jest w zestawie? Tada! Małe coś. <laughs> Który to już trzeci joystick w mojej kolekcji. Ja się boję, że on przy trzęsieniu to się sam może tutaj rozwalić. No. Dobra, nieważne. Czwarty joystick w mojej kolekcji. Ten sam model. Też tak samo fajnie reaguje. Ok. Będzie do testowania. Nie wiem, czy to jest na mikrostykach. Takich nigdy nie miałem, nie widziałem. Co mam jeszcze w zestawie? Bardzo, bardzo, bardzo żółtą stację dyskietek. Nigdy nie miałem do czynienia osobiście ze stacją dyskietek. Jest to Commodore piętnaście czterdzieści jeden wersja dwa. O! Coś działa. Pstryczek działa. Do blokowania dyskietki. Super. Jest już dobrze. Nie wiem, jak to nawet się podłącza, szczerze mówiąc, do komputera. Też była rozbierana, więc nie wiem, czy ona działa, czy nie działa. Najważniejsze, że jest zasilacz. Będzie można to wszystko do sieci złączyć w kupę i zobaczyć, czy, czy, czy to chodzi, tak? Czy to... No chodzi nie, czy jest sprawne. Jest kabelek antenowy.
Mam już przeczucie, że komputer może nie działać, ponieważ kupujący pisał, że nie ma, sprzedający, przepraszam, że nie ma jak sprawdzić, a, a ma cały zestaw do sprawdzenia. Jest kabelek chyba, żeby podłączyć stację z Amigą. Ok. Będziemy testować. Jest zasilacz. Jest tutaj coś delikatnie walnięte, ale nie zrobiłem wcześniej, nie spojrzałem. Nie, to było z tej strony. Raczej w przesyłce się nie stało. Chociaż trudno. Jest kawałeczek tutaj zasilacza ukruszony. Coś zrobimy, może to się przyklei jakoś. Szkoda, szkoda. Ale jest zasilacz. Będzie można podłączyć całość i, i sprawdzić. I co? Jest strasznie żółty magnetofon. Otwiera się klapka. Pół sukcesu. No, to jest akurat najtańsza rzecz z, z całego tego zestawu. Okej, nie mam do tego niestety żadnych dyskietek. Nie mam do tego żadnych yy, kaset magnetofonowych. Co więcej, nie mam żadnego kartridża turbo, tak? Jak już bym od kogoś nawet yy, załatwił kasetkę, żeby, sobie, żeby pograć, żeby coś spróbować grać. Więc komputer na razie zostanie podłączony tylko do telewizora, żeby zobaczyć, czy wychodzi sygnał telewizyjny. Czy to działa. Co to jest V D E? L H, z tyłu tutaj jest gdzieś jakiś przełącznik, może ktoś będzie wiedział, o co chodzi. Tam z tyłu jest V D E napisane w środku, nie wiem, co to jest. Hmm. Szkoda, szkoda, że nie ma kartridża. Jest podłączenie magnetofonu. Dobra, ja sobie to i tak podłączę, żeby tylko zobaczyć, czy to mi się odpala, czy jest, czy jest coś na ekranie. Może trzeba będzie samemu jakiś program napisać i, i nagrać na kasetę pierwszy program. Nie mam żadnej dyskietki, postaram się gdzieś zakupić jakieś dyskietki do tego pięć dwadzieścia pięć, aczkolwiek to nie jest takie proste obecnie. <clears throat> No i cóż. I sprzęt powoli się kompletuje. Yy, mam nadzieję, że uda mi się większość starego, takiego najpopularniejszego przynajmniej sprzętu, bo to jest w zasięgu mojej, moich funduszy, skompletować. Może będzie niedługo niespodzianka. Taki komputerek, tylko troszkę taki, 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 tak, tylko troszeczkę wyższy model. Może uda mi się od kogoś dostać w prezencie. Yy, może musi, mi się uda też dostać stos kaset w prezencie do, do tego sprzętu, z tym, że będę musiał dokupić kartridż, bo one są na turbo na pewno nagrywane, także muszę pomyśleć o jakimś kartridżu. Może ktoś z was ma, chciał, chciałby się pozbyć czegoś takiego, to ja chętnie przygarnę, żeby móc to przetestować. Już mówię, że nie będę tym handlował. Ja kupuję to do swojej kolekcji. Po prostu chcę sobie skompletować po jednej sztuce z, z tych sprzętów mojej młodości i, i to wszystko, żeby to sobie fajnie stało, żeby sobie czasami tego używać. Coś, w coś zagrać, jakiś film może dla was nagrać też z tego.
Ok, to by było na ten moment na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do następnego. Słuchajcie, udało mi się podłączyć przed chwilką Commodorka. Okazało się, że, że działa. Musiałem się chwilę zastanowić i zorientować, jak, na jakim kanale to w telewizorze działa. Około trzydzieści sześć bardzo szybko w internecie znalazłem, także dziękuję serdecznie za ludziom, którzy tam y, też opisują co i jak. Commodorek działa, miałem problem z dźwiękiem, ale jakiś szum słyszałem, trzeba było tylko system dźwięku przełączyć. Commodorek działa, mamy, mamy coś na ekranie, wszystko, wszystko udaje się pisać, super. Jestem bardzo zadowolony. Klawisz delete. Stacja dyskietek odpalamy, tu jest z tyłu włącznik. Też świecą się diody, jedna się zaświeciła. Nie mam żadnych dyskietek, także nie sprawdzę. Power działa, jest szansa, że, że to wszystko będzie żyło, z czego jestem naprawdę zadowolony. Co z magnetofonem? Kręci. Haha, okej. Dobra, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Yy, mogę ze spokojnym sumieniem teraz gdzieś znaleźć, znaleźć kartridż. Yy, chyba będę musiał to dokupić, nie ma wyjścia. Yy, mogę też jakieś kasety, dyskietki. Z dyskietkami chyba to będzie największy problem, ale w międzyczasie póki co nie ma się co stresować. O ile Commodore jest w stanie naprawdę fajnym, jest dosyć jaśniutki. Tu z przodu widać, widać było, gdzie pokrywa leżała, słuchajcie. Nie wiem, na filmie tego chyba nie będzie widać, nie przy tym świetle sztucznym. Pokrywa była dotąd, dotąd był zakryty i pewnie była to brązowa pokrywa, która nie przypuszczała U V-ki, promieni słonecznych zwykłych. Dlatego od góry on nie jest jakoś bardzo przyżółcony, ale tu z przodu po prostu jest katastrofa. Przyżółcony jak yy, to i to. Czyli już, już wszystko jasne. Yy, stacja nie była zakrywana, magnetofon nie był zakrywany, dlatego wyglądają jak wyglądają. Yy, Commodorek był zakrywany z góry i, i chwała to właścicielowi za to. Nie sądzę, żeby on był tutaj rozbierany gdzieś w środku, wiecie, bo... No bo kto i po co miałby go y, rozbierać? Najprawdopodobniej gdzieś przypadkiem ta plomba została zerwana. Y, wiadomo, przesuwa się, gdzieś się dotyka, podnosi, może ktoś wcisnął, zerwał, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Ale ja i tak bym ją zerwał, ponieważ trzeba to wybielić. Y, sprzęt musi być ładny. Dobra. To tyle odnośnie Commodorka, będzie to dołączone do poprzedniego filmu, czyli będzie dla Was jaka jedna całość. Yy, Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne moje filmy.